Needless to say, I made odds and ends,
Mam zajęcia online, więc będę wystawiała wszystkie rzeczy na Depop. Planuję posprzątać całą swoją szafę, sprzedać większość rzeczy, oddać, idę w minimalizm. Zobaczymy, jak wyjdzie. Będę was update'ować. <laughs>
stumbling away,
All right, so here's the syllabus, not public that's me.
slowly learning that life is okay.
So if you need to get in touch with me, you have to do say help that, but you covered all of that.
Say after me,
All right, so matter if you got over and
it's no better to be safe than sorry, dear.
there will be no incomplete grades. There are credit given for this course, just the nature of it. And this also includes
Things that you say, is it life or just a play? Worries away, you're all the things I've got to remember. Shying away, I'll be coming for you anyway.
is if you didn't see it in IMAX, let's say you were out of town, and also IMAX used to do something. So I haven't gone around it and say, you know, I find it someplace.
Jadę odebrać Julię z lotniska. Oh my god. Z kim Ja cię muszę z takim pięknym widokiem uchwycić. First thing, <laughs> pierwsza rzecz, przyjeżdżasz do LA. <laughs> Wow.
No, this looks amazing.
<laughs>
First Hailey Bieber.
Oh my
Dobra, próbuję tego. To jest co? O Jezu, a to?
It's like orange chicken. Będziesz moim testerem tutaj. Powiesz ludziom prawdę, czy wszystko jest naprawdę tak dobre.
Okej.
To like it's gonna grow on you. Jakby trzeba trochę z tym posiedzieć i się tak zmienia. Jakby czuć ten kolagen i taką wanilię i taką...
Czuć wanilię.
Taki kwas hialuronowy <laughs> trochę.
Ale znam ten smak.
Okej.
Smakuje jak takie truskawkowe. Ale nie, no jest dobra. Zajebiste.
Approve.
Naprawdę approved. Ale znam ten smak. Jest taki...
Okej.
Kojarzy mi się z takim shake'iem truskawkowym.
Z maka. <laughs> Okay.
Trochę tak. Dobra, teraz to.
Wow.
Okay, perfect. That is, and then it's kind because it's a share bathroom, it's a little bit weird because you can reshuffle that and trying to make a new bar cart. But
Idę właśnie, jest 9 rano, idę do Canyon Coffee spotkać się z Julką. Nie mówiłam wam, ale Julka przyleciała do LA będzie do końca marca, czyli na półtorej miesiąca. I to jest dosłownie najlepsza rzecz, jaka się mogła tutaj wydarzyć. Moje dwa światy się połączyły, że tak powiem. Znalazłam Julce sublet w Silver Lake, więc mieszkamy obok siebie, jakby mega blisko. Idziemy się spotkać i idziemy razem do Canyon. Ona ma 15 minut, ja mam 15 minut. It's amazing. Pada deszcz dzisiaj w LA. Jak ktoś za chwilę tu będzie przychodzić, to chyba będę miała atak, bo jestem na takim rogu. Za niedługo też przyleci jeszcze jedna inna osoba z Polski i planujemy zrobić też razem road trip po Stanach Zjednoczonych. Jechać do Yosemite, Zion, Sequoia, Grand Canyon, jakby I'm so happy. <laughs>
Z krewetką.
Cheers. Cheers.
Okay.
To jest guac daddy. Guacamole jest pyszne.
Teraz się żeby spróbować.
Okay. Będziemy miały LA Food Tour. Ja będę próbowała wszystkie rzeczy znowu. <laughs> Się cieszyła.
Już dawno nie jadłam tacosów, I love them.
To już mamy ulubione meksykańskie jedzenie w LA. Bo brałam tacosy na przykład z jakichś food trucks, to tak.
Okej. Burrito jak jest?
O, mega. Bo oni tam dają wszystko, i ryż, i beans, i steak, albo możesz z krewetką, ser, się podpiekają, i guacamole. Och, mega. <laughs> Idziemy dzisiaj na walentynkowy tournament w bilarda. I będę spóźniona. Dzisiaj jest 13. Jutro są walentynki. Idziemy do takiego baru 4100 i właśnie można się zapisywać i pary grają jakby przeciwko sobie. Idę ze znajomymi, z Julką i zobaczymy. Planuję wygrać. Wydaje mi się, że to są moje ulubione kwiatki. Eukaliptus i lilie.
Chcę nawiązać do tego i do tych roślin. Miałam taką fazę, jak byłam mała. Sobie wkręciłam to w głowę i zapamiętałam. Teraz sobie o tym przypomniałam, że jak byłam mała, to miałam swoje marzenia, jeżeli chodzi o mój dom, jak będzie wyglądać i tak dalej. I mówiłam wszystkim w mojej rodzinie, że marzy mi się, żeby mieć obok mojego domu czy w ogrodzie las akacjowo-wierzbowy. Że to są moje dwa ulubione drzewa, akacje i wierzby, i chcę mieć las, że posadzę, jak będę dorosła, drzewa i będę miała las akacjowo-wierzbowy i to będzie najpiękniejszy las na świecie. I to będzie mój las na mojej działce w domu. I nie umiem sobie tego jakoś wyobrazić, czy w ogóle istnieje, czy to jest możliwe, żeby był taki las.
If you could Return. Don't let it burn. Don't let it fade. I'm sure I'm not being rude, but it's just your attitude. It's tearing me apart. It's ruining everything. And I swore I would be true. And honey, so did you.
Piekę brownie, takie gooey, chewy, wiecie, o co chodzi?
So why were you holding her hand?
Z kaszy gryczanej.
Is that just the way we stand?
Oh my god.
Were you lying all the time? Was it just a game to you?
Zrobiłam moją wymarzoną kanapkę z tuńczykiem, z sałatką z tuńczyka, z chipsami.
But I'm in so deep.
Oh my god.
You know I'm such a fool for you. You've got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? I thought the world of you. I thought nothing could go wrong, but I was wrong.
Just the idea of it like being a weekly vlog but not having to vlog literally everything is like to me.
Yeah. Yes, it's amazing.
Like I don't have to do it all.
And it's so sustainable. Like, I went through everything and that's like how I could do it for all weeks.
It is. Yeah.
<laughs> The amount of times I talked about YouTube in therapy and like trying to like, because I was like burning out myself, and this woman, like, she has no idea. She was like, <laughs> but she helped so much. She was like, yeah, like you have to live your life and the camera is like, you know, it's not important.
She understands.
Like, you need to be happy, and this you just, I was like, oh, yeah.
That's great advice. I love that.
Yeah.
Because that does translate on camera.
Yeah.
You know I'm such a fool for you.
Oh my God.
You got me wrapped around your finger.
We're talking about skincare because Natalia, she struggles with like really bad acne.
You have to
And she said there's like an app to like check ingredients of like products if it's like gonna clog your pores.
Like comedogenic?
Yes, exactly.
Yeah.
I put this camera just like in so many places and like it's the best, but it's, to be honest, I probably, like, it's destroyed.
Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger?
Dzień dobry. Mały update. Jest już po całym vlogu, że tak powiem, ponieważ go edytuję, ale widziałam, że jakoś mało nagrywałam na przestrzeni tego tygodnia. Wydaje mi się, że Julia przyleciała, tak dużo się działo. Coś tam nagrywałam, ale jakoś tak nie usiadłam i nie porozmawiałam z wami. W ogóle tak mnie wychodzi mi wszystko z mojej buzi, że w ogóle się nie maluję. Co chwilę mi coś wychodzi, wysypuje, nieważne. To nie jest ważne. Chciałam wam pokazać, co dostałam od Julii. Julia przyleciała właśnie z Polski i przywiozła mi parę rzeczy i tak mnie to rozczuliło i chcę wam pokazać. Uwaga. Numer 1. Petitki lubi się. Grześki. I Prince Polo. Na to chyba się najbardziej cieszę. Już zjadłam. Mówię wam, życie na emigracji was odmienia. Zmienia wam się wszystko, pogląd na wszystko. To jest taki idealny snack, taki idealny batonik, taki czekoladowy wafer, jakby to jest idealny słodycz. Następnie przez to, że wiedziałam, że Julia przylatuje, to przyszedł też do niej jakiś PR. Mam tutaj perfum Giorgio Armani My Way. I ten flakon jest przepiękny, bo już go oglądałam. Zapach jest taki bardzo dziewczęcy, taki różano-kwiatowy, jakaś wanilia. Ja używam jednego perfumu i nigdy go nie zmienię, to jest Bulgari. Pokażę wam. Jak zastanawiacie się, jak ja pachnę, to idźcie do drogerii czy do sklepu. To jest już mój drugi flakon. Aqua, Aqua od Bulgari. Oh my God. <laughs> Ja jestem bardzo wybredna, jeżeli chodzi o zapachy. Przetestowałam mnóstwo perfumów i to jest mój ulubiony. Podaruję komuś na prezent, bo jest bardzo przepiękny, jest bardziej dziewczęcy i taki też letni. Więc jeżeli lubicie właśnie słodkie zapachy dziewczęce, ale nie jest też taki chamski, kwiatowy, tylko bardziej taki waniliowy i coś jeszcze ma w sobie. Ale no, bardziej taki słodki. Następnie drugie, uwaga. Postpone your next lash extension appointment. I że wiecie, że to jest taka linijka, tusz do rzęs. Ostatnio narzekałam na moje tusze do rzęs, przynajmniej na ten z Fenty Beauty. Użyłam takiego z Maybelline Lash Sensational w kolorze Dark Brown i tak mi się świetnie sprawdza, że jak mi się skończy, to na pewno kupię brązowy, ale fajnie, bo ten jest czarny. Więc nie otwieram go jeszcze, ale dziękuję bardzo Enio agencji za przesłanie. Na pewno planuję też stworzyć jakiś content, mam pomysł na to. Tak iść trochę kreatywnie.
Nieważne. Kolejna rzecz, która była pięknie zapakowana. Może starsze osoby będą bardziej kojarzyć ten album. To jest, uwaga, Oddział Zamknięty, Reda by Night. Gdy byłam w Warszawie, to zatrzymywałam się u Julii, byłam prawie jakby tydzień, czy nawet więcej, jakby u Julii się zatrzymałam i powiedziałam Julii, że chcę iść na tatuaż. I Julia mi powiedziała, że ona w sumie to też by poszła i że możemy iść razem i się umówić do znajomego, który robił mi ten tatuaż, jakby mój pierwszy. Więc się umówiłyśmy i zrobiłam to. I to był tatuaż, na który wpadłam, nie wiem, czy tutaj opowiadałam, to jest jakby malutka biedronka. Wpadłam na niego tutaj w Los Angeles, tak parę miesięcy przed tym, jak poleciałam do Polski. Miałam takie, że zaczęłam słuchać dużo Lady Pank, Oddział Zamknięty i pamiętam, że wtedy miałam taką fazę też na bieganie. Pojawił się nowy pomysł na tatuaż, ponieważ aktualnie mam tak, że nie chcę żadnych nowych tatuaży, że jakby mam dwa, wiecie, to są tutaj na jednej ręce mam dwa tatuaże i nie mam w planach kolejnych. Jak byłam na przykład w Polsce, to chciałam zrobić trzeci i cieszę się, że go nie zrobiłam, bo myślę, że nie wiem, czy żebym żałowała, ale to było takie, że wiecie, robiło się tatuaż i miałam takie, o, chcę też! I myślę, że bardzo dużo osób młodych robi tatuaże i później ich żałuje, czyli usuwa. Bardzo dużo moich koleżanek, które są starsze ode mnie o parę lat, już żałuje swoich tatuaży i je usuwa. Więc ja na przykład, mi się podobają tatuaże i mogłabym mieć więcej. Jakby wyobraźcie sobie mnie i wiecie, tu i tu, i jakby na całym ciele, nie na szyi, ale wiecie, na rękach mi się bardzo podobają, czy coś tam na nogach. Wydaje mi się, że to by pasowało bardzo do mnie i bym była mega hot. Podobają mi się tatuaże ogólnie u innych i tak dalej, ale myślę, że trochę mnie przeraża to, nie wiem jak myślicie, ale przeraża mnie to, jak dużo młodych osób robi tatuaże i później żałuje i usuwa. I ja na przykład jak wyobrażam się, jak będę miała, nie wiem, 30 lat, to nie widzę siebie w tatuażach. Nie wiem, czy to jestem ja. Tak wiecie, w 100% ja, czy bardziej presja, bo mi się podoba, bo to fajnie wygląda, ale z czasem będę żałowała, bo to nie będę ja. Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co chodzi. Więc jakby zatrzymuję się na dwóch tatuażach i jak będzie coś, co naprawdę będę chciała, to to zrobię, ale to na pewno nie będzie na przestrzeni najbliższych lat. Tych nie żałuję. Tego SpongeBoba mam 2-3 lata już i nie żałuję go. Uważam, że to była bardzo dobra decyzja i nigdy go nie będę żałowała. Za każdym razem jak się patrzę na niego, to przypomina mi o moim inner child i o moim dzieciństwie i o mojej rodzinie i moim rodzeństwu. Jest on dla mnie bardzo ważny, ale wszyscy zawsze jak widzą, to mają takie SpongeBob, jakby what? I mają takie, wiecie, taką, nawet nie what, tylko mega cute, ale wiecie, za tym stoi tak dużo, a to jest po prostu SpongeBob i jakby beka, co nie? A tutaj właśnie stworzyłam tą biedronkę przez piosenkę Horror, Oddział Zamknięty i to jest właśnie, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, przesłuchajcie piosenki. To jest piosenka, którą puszczał nam tata w samochodzie za każdym razem, jak gdzieś jechaliśmy, bo byliśmy małe i wiecie, to jest piosenka o Biedronce i pająku, szła Biedronka po zasłonkach, więc jakby chciałam mieć też taką pamiątkę, jeżeli chodzi o mojego tatę i mój czas, bo to jest bardziej O moim rodzeństwie i o mojej mamie. Mamy tak, oddział zamknięty, Reda by Night i tu jest właśnie ta piosenka Horror i to jest, uwaga, mój pierwszy winyl w moim życiu. Debiut, Kameleon żony, Horror, Nazajutrz, to tylko pech, Reda nocą, Protekcji, lekcja, Peron, pokusy, odlot, Bobby. No, jakby to jest niesamowite, że Julia, nie wiem, jakby pamiętała i tak dalej i przywiozła mi winyl, a razem to robiłyśmy, więc jakby ja będę to pamiętała do końca mojego życia, jakby it's incredible. I ostatnia rzecz, z którą jestem obsessed, to jest marka Turtle Story Hand by Us. Na Instagramie Turtle Story podłoga official. To jest dosłownie tak w moim stylu, jakby Julia mnie zna. To jest dosłownie 100% ja i oglądałam na Pinterestie i chciałam sobie kupić coś takiego. To jest taka klamra do włosów. Jest brązowa, to w ogóle ma takiego malutkiego żółwika. Jeszcze ja tak uwielbiam właśnie spinać włosy w półkucyk. Muszę się nauczyć i zobaczyć jakiś też tutorial, jak to spinać, żeby się dobrze trzymało. Ale wiecie, o co chodzi. Muszę się nauczyć. To byłoby wszystko, co właśnie Julia mi przywiozła. I ten tydzień był właśnie taki zabiegany i były walentynki. Mam wrażenie, że bardzo dużo czasu spędziłam właśnie z różnymi osobami, ze znajomymi. I teraz jestem też w procesie, że wiecie, oglądam różne mieszkania i jest to trochę stresujące, ponieważ został mi do prawie 2 tygodnie, co nie jest dużo. A na razie zobaczyłam parę mieszkań i jeszcze nic takiego nie znalazłam i planujemy też zrobić z Julią właśnie, tak jak mówiłam, road trip po Stanach, więc może też zrobię tak, że zatrzymam się u Julii, zatrzymam się u niej na przykład na tydzień, dwa, a później na tydzień pojedziemy w trasę, wrócimy, znowu gdzieś pojedziemy i jakby przez miesiąc nie będę miała domu. I też zaoszczędzę wtedy trochę na rent, chociaż wiecie, pojedziemy w podróż. Mam takie, że co będzie, to będzie. Wydaje mi się, że już nic mnie nie ruszy i że nigdy nie będzie końca świata i czuję się też taka wsparta, że mam tutaj osoby i że nie będę bezdomna, nie wyląduję na ulicy, jakby wiecie, nic się takiego złego nie wydarzy, zawsze mogę się u kogoś zatrzymać na chwilę. Erika też ma już swoje mieszkanie, znalazła w Hollywood, mieszka sama, bardzo blisko naszego dawnego miejsca, więc też na pewno planuję pojechać ją odwiedzić. Teraz była przez tydzień w Nowym Jorku na Fashion Weeku, crazy, i wróciła 2 dni temu, więc też chcę zapoznać Julię z Eriką i tak dalej. Też ostatnio bardzo dużo gotuję i zaczęłam pracować nad takim jednym projektem. Można się domyślić, o co chodzi, ale za niedługo jakby więcej opowiem. Widziałam, że pod ostatnim filmem właśnie pisaliście, czy bym nie chciała nagrać takiego tygodnia jedzenia, że to miejsce ma taką nową energię i że gotowanie i że taki tydzień jedzenia tutaj w tym miejscu byłby super do zobaczenia.
I właśnie zastanawiam się i myślę, że następny film Weekly Vlog pojawi się w takiej postaci, że zrobię cały tydzień jedzenia i trochę wrócimy do tego, jak było kiedyś. Ta seria bardzo pomogła mi rozwinąć mój kanał. Jeżeli byliście w tamtym czasie, oglądaliście, to dajcie mi znać. No myślę, że w przyszłym tygodniu nagram cały tydzień jedzenia. Może nie wszystko, co jem, tak wiecie, dokładnie, bo często na przykład nie mam mnie w domu, jem coś na mieście, albo wiecie, jem jakieś takie małe rzeczy w ciągu dnia, bo nie mam czasu gotować, więc jakby postaram się tak pokazać przepisy, które po prostu robię, gotuję, bo bardzo dużo gotuję. Więc dziękuję, że mi napisaliście, bo myślałam już jakiś czas właśnie, żeby zrobić coś takiego jedzeniowego i myślałam właśnie o tych moich całych tygodniach jedzenia. Uciekam edytować to, w ogóle jest mi zimno, więc wkładam jedną rękę. Love you. Dziękuję za oglądanie.
The north wind grips me with a call, awaken my sleepy weary soul.